New Towns Nibo.
You might have
New Towns Nibo.
But it's gonna take more than
Bogactwo!
Dzień dobry, tu policja.
Guys, it's my new girlfriend. Might say I'm sorry. This is this is my new girlfriend.
Hello there. Later.
Gotta go fast. Gotta go fast.
I see. I see.
Co?
Abracadabra.
Gay Ben. Gay Ben. Thanks and have fun.
I'm back.
Why are we still here?
Look at this dude. <laughs> No, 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 no.
I need assistance.
You have made Fernando angry. Oh no!
What is that?
Nine, eight, seven, six, five.
Flash out.
Look at my horse, my horse is amazing.
Why are you running?
Killing spree. Stop the payload.
Just kidding!
God damn it!
Taking the air.
Choose your champion.
Cool guys don't look at explosions. Got him, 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 got him.
Why are you
K O!
We must stop little cart!
What is this?
I will crush you! Shields up!
Ja spierdalam.
Defend the objective! Need healing! No!
Double kill. Enemy killing spree. Enemy double kill. Jesus Christ, that's
Ta kurwa co mnie zabiła.
Stop the
Death awaits you all!
Oh boy, let's do this!
First blood! Humiliation. Dominating!
O, tylko jeden dab? Dab
Multi-kill.
Nie, no nie kraszuj się, błagam, please, nie. Nie, nie kraszuj się, nie, za dużo zrobiłem, nie kraszuj się, please, proszę, nie kraszuj się. Dlaczego zawsze musisz się kraszować, kiedy najbardziej cię potrzebuję? Ale w sumie, co z tego, nie ma najmniejszego problemu, przecież mam tutaj zapisaną wersję roboczą tego filmu, więc nie będzie najmniejszego problemu. Ja będę szczęśliwy, bo nie będę musiał zaczynać od nowa, bo przecież zdarzają się krasze, prawda? A program automatycznie co parę chwil powinien zapisać film. Więc ja będę miał film, będę szczęśliwy, że nie będę musiał zaczynać od nowa, a wy będziecie... Może jeszcze zanim pójdę popełnić e, rytualne tiramisu, czy harakiri, czy coś tam innego, nie mam pojęcia jak to się nazywa. To może jeszcze zanim to zrobię, wezmę tylko szybko podziękuję za e, donaty, które od was dostałem. Tutaj od Arsera, od Flexia, serdecznie pozdrawiam, e, Michaela, e, od Kocham Fortnite'a, od kolegi, od Leny Face'a, od Qualiego i dwa donateciki od Rema, bardzo serdecznie mu dziękuję. I jeszcze nie mogę oczywiście zapomnieć o e, fanartach, które od was dostałem. Tutaj jest fanart od e, Krzysztofa, bardzo fajny snajper, powiem szczerze. Tutaj jeszcze jest fanart od Jereka i tutaj jeszcze jest fanarcik od Filozofka. Bardzo serdecznie wam dziękuję za donaty oraz za fanarty. No i również dziękuję wam, Gibuski, za oglądanie, ponieważ bez was ten kanał byłby niczym. W sumie jest niczym, ale bez was byłby jeszcze większym niczym.
Co kurwa?
Okej, no i w sumie ja idę sobie pociąć ręce masłem, a wy tu macie outro. Do zobaczenia, na razie i cześć.